Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kierownik. Dzisiaj na moim kanale pojawią się wyniki konkursu, który organizuję już po raz drugi. Mam nadzieję, że znacie, wiecie, o co chodzi, więc nie będę musiał teraz tłumaczyć, więc przejdźmy już do rzeczy. E, czyli tak, kopiujemy link z tego filmiku tutaj, op. E, tutaj dziękuję za statystyki, które zrobiłyś, zrobiliście. Kiedyś tych łapek było więcej, bo z tego co pamiętam było po dwieście, trzysta, no nie wiem, no nie staracie się, ja nie wiem, o co to chodzi. Ale w każdym razie tak, e, wklejamy tutaj link, ładujemy komentarze i uwaga, uwaga, kto wygra? Jeden przycisk, jedno kliknięcie myszki dzieli nas od tej przełomowej chwili na moim kanale. Kto wygra mecz? Znaczy jaki mecz, kurwa, co ja pierdolę. Dobra, nieważne. Uwaga. Bo tak, bo on zagra na Pandorze. Black, słuchaj, żeby nie było, że jestem niesprawiedliwy, zobaczę, czy... A nie, tu w sumie... Zobaczymy, czy ty pisałeś jakiś komentarz z tym, że bierzesz udział. A jeśli nie, czekaj, zaraz zobaczymy. Tym, bo być może napisałeś tylko taki komentarz, ale być może, być może napisałeś coś jeszcze. Hmm, hmm. Z tego co widzę, to... To napisałeś tylko ten komentarz, że bierze... No dobra, nie bierzesz udziału, nie chcesz. Okej, no to jeszcze raz. Kto wygrywa? Jernik chce wygrać. Jernik Wole T S. No spoko, pan Jernik wygrał. Zaraz zobaczymy sobie jego profil. Na jakim świecie gra. I coś się z czym tutaj je. O, widzę, że na Talavelu, na Katahha. No spoko, spoko, dobra. To ja się do ciebie odezwę, kumplu. E, mam nadzieję, że mi odpiszesz, odpowiesz. Nie wiem, jeszcze się zdecyduję, gdzie napisać. A dla bezpieczeństwa napiszę na tym i na tym świecie. Dobra, e, to by było na tyle z wy... Z wy, z wy, z wy, z wy... Z wygłaszania chyba tak, z wygłaszania wyników. No i za chwilę widzimy się w odcineczku. Yo. Okej, witam was po cięciu, ze mną jest Feniks.
Dzień dobry, cześć czołem, to ja.
Odżył. Feniks żyje.
Odżyłem.
Powstał z popiołów jak prawdziwy Feniks.
A bo, bo mnie nie było i powstałem z popiołów właśnie, tak to jest.
Opowiedz swoją historię, jak to się stało, co tam się działo, bo sam jestem ciekaw, bo nie znam tego od początku do, do końca.
Ale co?
No, z tym twoim banem całym, o co to tam poszło?
A nie mogę o tym mówić.
Nie możesz o tym mówić, naprawdę?
Naprawdę nie mogę o tym mówić.
Ale dobra, ale to chodzi mi tak bardziej, za co on był i, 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 co, i co nakierowało ty, administrację, żeby ci wlepić tego bana, banana.
E, za co był? Za... Za udostępnianie nielegalnych skryptów.
Mhm.
Ejsz.
Ty kryminalisto. I gdzie to takie udostępniałeś? I gdzie to mogę kupić?
Na, niby na tym, na no ogólnoste-, ogólnodostępnych dodatkach, no.
Czy to może chodzi o ten, o to, co się wygłupialiśmy u mnie na filmiku, że mogę sobie dodawać expa, tam ustawić odporności i tak dalej.
No co ty?
Pamiętasz?
Tak, pamiętam, ale to nie to. Ja wiem, o co chodzi.
Ale ludzie, ale ludzie serio do mnie pisali, co to za <laughs> jakieś cheaty są i czy oni też mogą.
Nie, ja wiem, o co chodzi. Po nagraniu ci powiem, no nie mogę zbytnio tego mówić.
Nie no, sp- nie no, nie no, spoko.
O tym mówić, nie?
Okej.
Bo no, zabroniono. Zabronili mi.
Takie to.
Niestety. Niestety, wybaczcie, ale no zabronili mi i wolę, żeby Kiero tutaj nic złego nie dostał.
A ten, no może byś nagrał jakiś filmik, że jednak żyje, że już nie masz bana albo coś.
Nagram, nagram dzisiaj, zaraz usunę, zaraz usunę ten, zaraz usunę ten z banem i nagram.
Nie usuwaj, wyświetlenia będą.
No i tak już są.
Kanał ci będzie promował.
No i tak już są wyświetlenia.
Żeby jak zobaczą, że jest ban, no to wejdą zainteresowani, o co chodzi.
No ale już nie ma.
No i co? <laughs> Ale dalej będą wchodzić. Dobra, nieważne.
No to i tak będą wchodzić, no. Dla mnie, kochają mnie. Niektórzy.
No no, bo robisz quest.
Ale tylko na niektórych. Tfu, ale tylko niektórzy, Boże. W ogóle słyszałeś, że Zawada się wywalił?
Co, co zrobił? Czekaj, jeszcze raz.
Na Berusie się wywalił dwieście osiemdziesiątym ósmym tropicielem.
Co ty gadasz?
No. Mówię ci.
N- Nie.
Taką bekę mam. <laughs> No Zawada się wywalił.
Ale, ale to... <laughs> Nie.
Możesz sobie teraz wejść na jego profil, wpisz Ali.
Ale jest... Ja, ale... Ale...
Ty mogę ci dać tutaj, patrz, czekaj.
Ale... Ale czekaj, już sobie wejdę. A teraz to jest jakiś alright.
O, masz tu i Zawada siedemnasty tropiciel, zobacz jakiego.
I co, jest znowu X P?
No chyba nie wiem.
Uwaga, na świecie zawodowym po śmierci resetuje się twój poziom i tracisz złoto. Czekaj. Ja, przecież... Ja, nie, <laughs> nie, jak to? Kiedy?
Dzisiaj, no z rana. Znaczy po południu tak.
Masakra. Ja, ja sobie wyobrażam jego reakcję. Co, co on zrobił, co on powiedział.
Ale od, od trzynastej coś nie wchodził do gry. <laughs> Załamał się chłopak.
Ja pierdzielę, ale czaisz to, ile to czasu poszło na to? Ja pier...
No wiem. Dlatego ja nie gram na Berusie.
Ja myślałem, że on się już nie wywali, kuźwa, że on... Ale to co, co on, co on zrobił? Czy go na jakiś mobku dał się zabić, czy mu jakiś tam sedun z cztery C B ki wyjebał, albo coś?
Nie wiem, pewnie, no pewnie padł gdzieś na, na, dria, na Driadzie może padł, nie wiem.
Ja pierdzielę, ja bym tej driady nie, nie atakował do czterysetnego levela, naprawdę.
Ale nie wiem serio, za co patrzę na socplayu, kurde, Zawada się wywalił dwieście osiemdziesiątym ósmym tropem.
Ale kto to pisał? On czy, czy, czy jakieś plotki?
Nie, jakiś gość, jakiś gość tam był.
Ja pierd... Masakra.
No, on na Mordor gra. <laughs>
No coś, coś tam, coś tam widziałem.
dwudziestu łowców, bo ale serio, no troszkę śmiesznie, a troszkę i żałośnie.
Kurde, ciągle się zastanawiam, czy... Bo strasznie mi się chce grać wojem, nie wiem czemu. Nigdy za bardzo wojem nie grałem, abym sobie zagrał wojem. I myślę sobie, czy na jakimś świecie nie zrobić. Ale z drugiej strony też chciałbym na Telavelu, a z drugiej strony nie bardzo, a z drugiej strony nie wiem, a, a z trzeciej strony po prostu strasznie ciężko mi się gra na tym Katahha, bo, bo tu ciągle jest kurde wybite wszystko, nie?
Na Pandorze.
Ja tyle postaci wyekspiłem na Telavelu, ale no, mam wrażenie, że na Telavelu gra cztery razy mniej osób.
W ogóle ja powiem, przeczytać ci coś na tym, na temacie, na forum, na freestylach. Takiego, kurde, dissa znalazłem, że masakra. Przeczytać ci?
No czytaj, czytaj.
Dobra. <clears throat> Czekaj, lektor. <clears throat> Ale będę się śmiał też. Jacy Tytani, gram na mikrofonie. Tytanów widziałeś tylko w Margonem. Jacy Herosi, to będzie punch lekcja. Jak cię zobaczyła kochanka nocy, to uciekła. Gada o bonusach w legach, wers płonie. Jesteś tak gruby, że masz fizyczną osłonę. <laughs> Kurwa. Myślałem, czy nie rzucić na ciebie zaklęcia, ale ty z natury masz już klątwę bez talencia. Jaki honor, typie, to będzie tu nabicie szczere. <laughs> Większy od ciebie mają już trzy setki, co biją trzydzieste levele. I powiem ci jeszcze, jesteś spalony od lolów. Rozwaliłem cię to honorowo, czas honoru, ale z tym, z tą fizyczną osłoną to wygrał.
Kto to pisał?
<laughs> Jezu, nie pamiętam już.
A ile, ile, ile tam ma plusów za to?
Trzy chyba mało. Ja nie pamiętam już.
Jakiś, jakiś Hozar, pozdrawiam cię, przyszedł do mnie i, i jest z wrogiego klanu i powiedział mi, że ma do mnie szacunek i mnie nie bije, więc bo, bądźcie tacy honorowi jak ten pan, więc po, polecam.
Lol.
Miejcie taką postawę, to jest postawa godna podziwu.
Um, no ale z tą fizyczną osłoną to wygrał. <laughs>
Nie, fizyczną są no dobry bonus.
No ale jesteś tak gruby, że masz fizyczną osłonę. No,
No wiem, wiem.
no ale spoko. Tak patrzę, kurde. Jeszcze w ogóle się nie logowałem. I widnieje dalej mi to konto zablokowane.
To czemu się nie logujesz?
<laughs> Nie wiem.
Idź tam rozwiej wątpliwości, tam powiedz klanowiczom, że żyjesz.
No, oni wiedzą, że żyję.
Feniks offline od dwóch dni, łysa góra. Eee.
To masakra.
Eee, Boże, Feniks. Gdzież się tak stoczyć?
No, ale zbulwersowałem się, ci mówię. Od razu wszystko wszędzie poszło.
Jak ty tak...
Masakra, no ale, ale wyjaśniliśmy sobie wszystko.
Zawiodłem się na tobie.
A tu patrzą, że ten, że ja, a tu mówią, że ja bekę z nich sobie cisnę czy coś.
A to jednak okazało się inaczej. No ale cóż. W ogóle nie wiem też już jak z tym Perkunem, kurde.
Też nie wiem. W sumie tam nikt nie gra aktualnie.
No to nie wiem, czy tam dalej to kontynuujemy, czy trzymać tą postać, czy nie trzymać. Bo w levelach, ja na telewelu też nic nie robię.
Znaczy ja trzymam. Ja trzymam i, i myślę, że ten... Ja myślę, że to będzie, nie?
Znaczy no też trzymam i...
Teraz będą wakacje, to będzie więcej czasu, no to myślę, że coś, coś można pokombinować jeszcze przecież.
No w sumie... Jezu, jeszcze na tym Ertilo muszę expić. O, zagra.
Czy chcesz handlować z graczem Hozar? sześć M!
Bo, co ci da? O kurde.
Kocham cię. Ko- aż ci serduszko wyślę normalnie.
Kochasz go, ale i tak J M M.
I, i, ale jednak co?
Mówię, kochasz go, ale i tak J M M.
No, a ten napisał mi, że więcej przy sobie nie ma. No w sumie.
Ja mam więcej przy sobie, chcesz?
No w sumie, jak, jak masz. Ale zresztą tak, <laughs> tak na dobrą sprawę, po co mi ten hajs na Katahha, jak tu nic na aukcjach nie ma? Naprawdę, to jest taka bieda.
Nie no, jest dużo. Jak ja teraz sprzedałem naszyjnik z Opka za osiemdziesiąt M.
To jest normalnie, to, to jest serwer bieda, naprawdę. To jest...
Serwer bieda, jak sprzedałem naszyjnik z Opka osiemdziesiąt M, co ty pieprzysz?
No sprzedałeś, ale wejdź sobie na aukcję i zobacz, co jest na mój level.
No bo posprzedawane sobie wszystko jest.
Wpisz sobie przedział od sześćdziesiątego do dziewięćdziesiątego. No na maga jest cztery unikaty.
Myślisz, że kurde, ja też nie szukam tego? Ja szukam cały czas mieczyka Hero na setny level Lepala i nie mogę go znaleźć, nikt nie wystawia.
Żebyś sobie prędzej to złożył.
No tak, ale nie chcę mi się na tych ognach siedzieć.
Czekaj, on mi wysłał, chyba że chcesz to. Co, co, on mi, co, on, co on mi tu chce wciść?
Cisnąć.
Nie, tego nie chcę.
<laughs> Ty grasz na Unii w ogóle jeszcze?
Nie.
Ja coś myślę tak, chodź do Expimy na Ogonsa czy coś.
Znaczy jakiś ten, ym, ten gościu, ten gościu. Jakiś gościu napisał mi pod y, filmem, że, y, że wygrałem u niego konkurs <laughs> i że mi wysłał hajs, nie? Wchodzę na Unię, patrzę, dwadzieścia pięć M dostałem, nie? Ale no, ale to za co, nie?
A, widziałem to.
No, jakiś konkurs wygrałem.
Widziałem to, bo daj mi ten, daj mi wypowiedzieć, okej?
Jaki konkurs?
Mogę już? Dzięki. Eee, od Best Margo dostałeś, bo ja tam oglądałem filmik i jakiś gość ten coś tam napisał, że jak wygram, to proszę dać nagrodę na Unii kierownikowi. No i tobie zostało wysłane.
O kurde, ej, dziękuję.
Ale nie pamiętam niku. Nie pamiętam, ale dziękujemy dla...
Jeśli to, jeśli to oglądacie, to dziękuję, bardzo miły gest. Że ktoś mnie pamięta, kurde.
No, ale no... Na Unii też mam pieniądze. To coś można porobić na Unii w sumie. Że można coś pokminić.
A co, co tam chcesz robić?
Nie wiem, tylko kurczę.
Bo tak trochę Ciężko mi jest zostawić ten le-, przeekspić ten level, bo mam na przykład rękawice z Tolloka, które są, które są warte jeden G na y, Illusions.
No to stare, piszesz i zakładasz nową postać. Piszesz i zakładasz nową postać. Ile ty masz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć masz postaci.
Ale czy ja wiem, czy, ale czy ja, czy, czy ja, ale czy ja wiem, czy ja chcę tam po prostu, tam strasznie dużo osób gra, to tam, to jest ma, masówka, kurwa.
No wiem, że strasznie dużo osób. Masówka.
No no ba, tak Mordor V dwa, no normalnie. <laughs> Nie no, bez przesady, ale naprawdę, dużo tam ludzi gra. Jeszcze więcej ludzi na Katahha. Więc nie wiem.
Nie. Czekaj, zaraz.
A, w końcu wbiłem sto osiemdziesiąty level na Paladynie, na, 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 na levelu.
Nice. Don Trup długonogi.
O, i mam takie coś, yy, i, i takie coś, i, i takie coś.
Zobaczę. O, masz legę na nim.
No, no.
Fizyczną osłoną. Jesteś tak gruby.
A to kto to?
<laughs>
Mm.
Ostatni ratunek. Nie no, fajne, fajne.
No, wejdę na temperku.
D A, O R K I F O. A na tym dwa dziewięć osiem, patrz, jeszcze dwa levele i endgame.
<laughs> Jaki endgame?
Także...
<laughs> Jaki endgame?
<laughs> No wiesz, ogólnie chodzi, że na trzysetnym, ale expisz dalej.
Ale wiesz co, ja właśnie się zastanawiam, czy, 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 czy grać jeszcze, znaczy wbić ten trzysetny level i, i czy, mm, czy, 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 czy przebijać dalej.
Znaczy ja nie wiem, coś tam niby administracja gadała, że no, że coś tam będzie, jakieś kurcze zajęcia dla tych trzysetnych, nie wiem.
Ale nie, bo wcale się nie trzeba poddawać temu endgame'owi, tam można coś...
No nie, możesz dalej sobie ekspić. Do cztery dziewięć dziewięć.
Wejdę sobie na Brutala.
Wejdź sobie na Brutala, ja sobie na forum tylko chodzę na razie, nie loguję się.
Może, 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 może na Brutalu zacznę grać.
Nie, ja na Brutalu nie będę, ale jak chcesz, to graj.
Zrobię sobie... Mm, Woja. Albo coś, nie wiem. <laughs> Nie, nie wiem, naprawdę nie mam pomysłu. Bo jeśli mam być z wami szczery, to tak średnio mi się chce grać na tym. Tak, te levelu tymi postaciami, co mam teraz. W ogóle średnio mi się chce grać Margonem.
E, przejadłem mu się dzienne.
No kurwa, stary. Sharp Team. Mój stary, mój stary, moi starzy przyjaciele.
Także...
Co ja mam tu w depozycie? Zaraz zobaczymy. zero M. Błogosławieństwo, które jebałem. Eee, jakieś itemy na...
No, dalej.
No, no, no. Trzy Heraspata. Kurwa. O, to mam od Danamisa, pamiętam. Odwiązał mi to. I dał mi.
<clears throat> Ale co?
Eee, Heros Pata na trzy jeden. Ulepszony plus trzy naszyjnik.
Wow, na Brykunie?
Na Brutalu.
No, o lol, logotan.
O, tutaj mam muszelki Karui, które jebałem questy. <clears throat> O, tutaj itemy z Kongów. Różdżki jakieś tam zapasowe, laski zapasowe, zbroje. O, i tutaj mam ekuna tego. Paladyn wojownik. Tutaj mam od fizycznych. Ze wszystkich, mam wszystkie itemy z Kongów tych sześćdziesięciu leveli, oprócz zbroi na, na, na mm, woja. A poza tym mam wszystko.
No.
Wszystkie inne itemki.
Ale czy tak...
A tej zbroi nie mam tylko dlatego, że po prostu jej nie łapałem, bo doszedłem do wniosku, że i tak nigdy nie będę grał wojem i nie łapałem tego. A wszystkie inne itemki to łapałem przez przypadek. O, na przykład tutaj mam hełm na łowcę i tancerza, tutaj mam hełm na paladyna i wojownika.
A nie wiem.
Yy... O, i też nie mam hełmu na...
W ogóle na...
I też nie mam hełmu, hełmu na maga, bo mam tą legę z orlicy.
W ogóle na tych privach strasznie się grać nie chce. Już nie wiem, na tych privach mi się strasznie grać nie chce już coś. Nie wiem. W ogóle teraz polecę sobie znajomego i znajomą chyba na ten R T L. Nie mam pojęcia. W ogóle
Jak te zaproszenia działają? Kto może zaprosić ile osób?
po, potem ci powiem.
Aha, bo to też jest tajne.
A, nie, no nie jest.
Ja pierdolę, wszystko tajne w tym masz.
Znaczy, no wejdź sobie w światy prywatne R T V, tam masz wszystko, zaproszenia dla znajomych.
Nie mam czasu. Jakie światy prywatne, Ertil? To jest...
No światy, forum światy prywatne R T V.
To jest tajny dział! Kurwa. Nie mów o tym na nagraniu.
<laughs> To, to, wy, to wytniesz to.
Wytnę to.
<laughs>
<laughs> Tam taka wrona przyleci. Łak, łak. Miał, kurwa, miał! A nie, to nie wrona, kurwa.
No to to ten był Gargamel.
Coś mi się pojebało. Garga... Nie gar... No gar... Nie. Ten kot Gargamela.
No z Gargamela miał, kurwa, miał.
Gargam... Czyli Gargamel to był kot, czy Gargamel to był ten stary pedofil czarny z krzywym nosem?
No kot jego. Nie, to ten stary, stary Pedzio, ale kota miał tego, też Gargamel i ten...
Bonifacy? Nie.
Bo sam jesteś Bonifacy, kurde. Bonifacy.
Bonifacy.
Nie no, przeróbka taka była, no miał, kurwa, miał.
No wiem, Jezus. Wiem, wiem.
No wiem, wiem, no nie wiesz.
Wiem, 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 oglądałem i...
Jak w ogóle event ci się podoba, Sabat czy dobry?
Nie biorę udziału. Nawet nie zrobiłem pierwszego, nawet na tą mapkę nie wszedłem, mam to gdzieś.
Mówię. A czy event słaby, ujowy, ale jedyne co dobre to ten, te dwadzieścia tepów do Werbin i błogo z przywracaniem, reszta tak nie.
Nie wiem, nawet nie biorę udziału, bo nie miałem czasu. Tyle co wejdę, jedno zrobię. O! Kurwa. O kurwa. A, znalazłem Herosa!
Jakiego?
Żona grabarza na R T L-u, dwudziesty ósmy level.
No jest Bigo. Biją. Ja nie chcę mi się logować teraz, więc sam mówi.
A,
W ogóle tego z Klaudią gadałem, tą, znaczy tak, i Tchelina to Klaudia, nie wiem, nie chcę mi się pomylić. Na live'ie.
A, to moją dziewczyną, no.
<laughs> Pozdrawiamy siekierkę.
No mów, mów.
Boże, ej, to złe, ty zły jesteś, lol. Nie mów tak, to nie jest twoja.
To, to jak, jak...
Eee...
Okłamywała mnie.
<laughs> Okłamywała mnie.
<laughs>
Ej, ciebie też wywaliła, a ty jesteś w jakimś klanie?
Ale co, to jest na, na Artilu?
No.
Nie. <laughs> Nawet nie wiedziałem. <laughs>
Ja tam wracam, bo nie wiem, bo tam Danamis i Espejs w Valhalli są, ale ja nie wiem, mi tak przykro troszeczkę tak odchodzić, jeżeli tam już byłem.
Nie wiem, ja nie wiem, nie wiem, nie gram tu, więc mi to... Znaczy gram od czasu do czasu, więc mi to jest obojętne. No, mogę nie mieć klon. Jakie to są klony? Czekaj. Wybrzeże Klatki Schodowej. O, tam pójdę. To jest, zdaje się, to jest bardzo dobry klan. Tam są sami mili i rzetelni ludzie.
Dobra, idź. Albo chodź sami założymy klan. O, będzie git.
O, o, i zaprosimy mopki, na przykład pszczoły, Vermonty, tam Demlisze na przykład.
I pójdę. No i dwóch najlepszych przyjaciół.
Może Espejs dołączy.
No, z Valhalli też.
No.
Nie, bo oni tam się siedzą chyba Tytana biją, nie wiem.
To tam, ja czy tam.
Nawet nie wiem. Znaczy, ten level też wbijam, ty też wbijasz, ale ja nie wiem, jak to ma działać. Czy jeżeli ja będę w innym klanie, to będę mógł z nimi bić, czy coś, nie mam pojęcia.
Nie. <laughs> Nie, nie wiem.
Nie.
Dlatego ja wolę zostać bez klanu.
Nie będę mógł. Mniejsza, e, coś miałem gadać. A z tymi zaproszeniami, no to możesz polecić dwóch graczy sobie na świat R T L. W ogóle e, taka beka, bo wszyscy myśleli, że to będzie ogólnodostępna rekrutacja. Ja też, a tu patrzę, nie ma.
No, no, no właśnie gdzieś tam widziałem w komentarzach coś, ktoś tam pisał, że o, ja myślałem, że złożę podanie.
Co jest? No i też myślałem w ogóle, że tak będzie. Nikt mi nic nie powiedział, a to dla znajomych. No to wiesz, dwie osoby możesz sobie polecić. Oczywiście nie ma gwaran- gwarancji, że się dostaną, nie? Jakby.
No, to ja polecę ciebie, a ty polecisz mnie, a z racji tego, że już jesteśmy na tych światach, to na pewno się dostaniemy.
Dobra. Okej.
Więc to jest bardzo dobry pomysł.
<laughs> To jest, to jest bardzo dobry pomysł, też tak myślę. Nie no, ale ja sobie tam ten... Zaproszę znajomego, znajomą. I będzie git.
A z klasy może być?
No pewnie.
<laughs> Z naszej klasy.
Naszej klasy. O Boże.
Oje.
Z Epulsa też może być?
Oj, oje, oje, jakie zło. Co?
Pamiętasz Epulsa?
Kogo?
Epulsa.
Nie.
Epuls. Przed naszą klasą.
O nie, nie, nie wiem. Nie, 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 nie wiem, nie pamiętam. Znaczy nie korzystałem z tego.
Ale był fajny, bo tam punkty można było zdobywać sobie jakieś.
Ja pamiętam, jak bardzo popular- popularna była fotka.
No też, ale teraz, teraz Instagram.
Teraz jest Instagram, ale fotka, Jezu, na tej fotce... Ciekawe, czy to dalej funkcjonuje, aż sobie zobaczę.
A, funkcjonuje.
Fotka.
Ale tej fotce fajne akcje były.
Jest fotka. A Jezu, teraz trzeba jakieś Google Play, coś tam, e-mail. Nie można sobie wejść i po... A nie można. Osoby blisko ciebie.
Co ty? O, będziesz kogoś podrywał?
A jakieś lesbijki.
<laughs>
<laughs> Dlatego się napisał lesby. Ha. Ha, ha. Ej, dobra, to ja sobie to zostawię na noc pod kołderkę, a teraz musimy dokończyć odcinek.
Pokazujesz wszystkie na filmiku? O. Ile już mam w ogóle?
dziewiętnaście plus jeszcze teraz dokleimy te dwie minuty wyników, więc myślę, że już można kończyć w sumie, bo nikt tak tego nie obejrzy.
Pamiętajcie, pamiętajcie, łapka w górę. Taki kciuk w górkę. Nie w dół, a w górę.
Kciuk w bok, łapka w dupę
Pamiętajcie. W bok też może być, ale w górę lepsze.
i wyświetlenie w dół.
I wyświetlenia w dół, i subskrypcja mnie, no i kierownika też można trochę.
No i tam ten Feniks ma taki kanał, tam nagrywa różne poradniki. Yy, na przykład, dobra, nie będę wymieniał, bo wejdźcie i zobaczcie sami.
Tak. Wejdźcie i zobaczcie i suba dajcie kierownikowi też i ode mnie, jeżeli są widzowie, to też dajcie kierownikowi suba, byłoby fajnie.
O, o. Słuchajcie go, do, dobrze mówi.
No, także pozdrawiamy, hej hej.
Dobra, trzymajcie się. Cześć.